Dzień dobry, dzień dobry. Mamy przed sobą zadanie numer cztery. Zostało ono wykorzystane w zawodach rejonowych Śląskiego Konkursu Matematycznego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli w jego dwudziestej drugiej edycji. Zobaczcie, liczby od A jeden do A N są dodatnie i ich iloczyn jest równy jeden. Mamy udowodnić, że zachodzi pewna nierówność, którą tutaj widzimy. Zobaczcie, to oczywiście pewnie możemy zadanie rozwiązać na wiele różnych sposobów, ale my tutaj wykorzystamy nierówność między średnimi. Mianowicie nierówność między średnią arytmetyczną i geometryczną. Ale uwaga, nie tak jak się to robi najbardziej standardowo i najczęściej dla dwóch liczb, tylko dla liczb trzech. E, mianowicie, jeżeli mamy trzy liczby x, y i z, które są dodatnie, tutaj nasze liczby od A jeden do A N są dodatnie, więc to założenie jest spełnione, to wiemy, że trzeci pierwiastek z iloczynu tych liczb, czyli z x, y, z, jest na pewno mniejszy bądź równy od średniej arytmetycznej tych trzech liczb, czyli x plus y plus z przez trzy. I tę nierówność sobie tutaj kilkukrotnie, wielokrotnie zastosujemy. Więc yy, tak naprawdę chodzi tutaj o to, żeby zastosować je do każdego z tych nawiasów, które tutaj mamy. Gdyż w każdym z tych nawiasów mamy co? Trzy liczby. No i zobaczcie. jeden plus A jeden plus A dwa na pewno jest jakie? Jest większe bądź równe. I tu zobaczcie, musiałbym to przez trzy pomnożyć, no bo suma przez trzy. Tak naprawdę, bo tutaj mamy, zobaczcie, x plus y plus z jest jakie? Jest większe bądź równe od trzy pierwiastki trzeciego stopnia z x, y i z, prawda? Więc to będzie większe bądź równe od trzy pierwiastki trzeciego stopnia z no, jeden razy A jeden razy A dwa, czyli A jeden, A dwa. Podobnie jeden plus A dwa plus A trzy będzie większe bądź równe od trzy razy pierwiastek trzeciego stopnia, znowu mnożenie przez jeden nic nie wnosi, od A dwa razy A trzy. No i zobaczcie, w ten sposób oszacuję każdy element, ale patrzcie, co jest ważne. W tych nawiasach A jeden występuje tutaj raz, no i w ostatnim raz. A dwa występuje też dwa razy, A trzy też dwa razy, czyli każda z tych liczb od A jeden do A N występuje w dwóch różnych nawiasach, prawda? Czyli w szczególności jak wezmę sobie tutaj jedną czwartą, jeden plus A jeden plus A dwa razy jeden plus A dwa plus A trzy razy, no musimy to przepisać, jeden plus A n minus jeden plus A n No i na końcu mamy jeszcze jeden plus A N i plus A jeden. I teraz każdy z tych nawiasów szacujemy tak jak wyżej, czyli jedna czwarta. No i zobaczcie, trójka wystąpi tutaj co? No tyle razy, ile, ile jest tych nawiasów. A ile tych nawiasów jest? No tyle. Zobaczcie, pierwszy jest numerowany przez A dwa, drugi przez jakby A dwa, trzeci przez A trzy, ostatni przez A N. Czyli będziemy mieli co? trzy. Tyle razy do takiej potęgi, ile razy, ile, ile, ile razy to trzy wystąpi. Czyli ile jest tych nawiasów, czyli trzy do n i tu będziemy mieli co? Pierwiastek trzeciego stopnia. No i zobaczcie, mamy pierwiastki trzeciego stopnia pomnożone przez siebie. Czyli ja mogę to wszystko wrzucić pod pierwiastek trzeciego stopnia. Czyli miał tak, A jeden, A dwa, A dwa, A trzy i tak dalej. I na końcu będziemy mieli A N minus jeden A N razy A N razy A jeden. No i zobaczcie, to jest co? No to to jest tak, jedna czwarta razy trzy do potęgi n tej. To trzy do n tej nam tu powinno wyjść. I teraz zobaczcie, tu mam pierwiastek trzeciego stopnia. Z czego? No i teraz tak, A jeden wystąpi dwa razy, A dwa wystąpi dwa razy, czyli zobaczcie, mam tutaj iloczyn tych wszystkich liczb od A jeden do A N i każda pojawi się dwa razy, czyli tak naprawdę mam to do potęgi drugiej. Ale iloczyn liczb od A jeden do A N to my wiemy z założenia. Zobaczcie, z założenia wiemy, że to jest równe, tak jak tu jest napisane, osiem, czyli to jest jedna czwarta razy trzy do n tej razy pierwiastek trzeciego stopnia z osiem do kwadratu. Ale osiem do kwadratu to jest sześćdziesiąt cztery, a pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesiąt cztery to można się domyśleć, jest oczywiście cztery, czyli to jest jedna czwarta razy trzy do n tej razy cztery, no i to jest dokładnie równe trzy do n tej. Czyli zobaczcie, wyszło to, co miało. I to jak naprawdę zobaczcie, no w tym zadaniu na końcu musieliśmy wykonać parę rachunków, musieliśmy wykonać kilka rachunków, ale tak naprawdę w tym zadaniu chodziło o to, żeby zauważyć, że w tych nawiasach mamy sumę i że chcielibyśmy ją mieć zamienioną na iloczyn. Czyli dlatego stosujemy nierówność między średnią arytmetyczną i geometryczną, w tym przypadku dla trzech liczb. Klasyczne, typowe zadanie, gdzie właśnie chcemy użyć tej nierówności pomiędzy średnimi, średnią arytmetyczną i średnią geometryczną, co oczywiście nie oznacza, że jest to jedyne rozwiązanie tego zadania i że nie można rozwiązać tego w inny sposób. Dzięki Wam za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, macie pytania, zadajcie je w komentarzach. Zapraszam w ogóle do komentowania. E, a ja Was zapraszam też do obejrzenia wszystkich innych materiałów, gdzie są rozwiązane wszystkie pozostałe zadania z tej edycji Śląskiego Konkursu Matematycznego, z wielu innych edycji Śląskiego Mat- Konkursu Matematycznego, a w ogóle dużo innych materiałów związanych z matematyką. Dzięki, do zobaczenia. Pa, pa!